Cześć Aleksandra, witaj, miło mi Cię zobaczyć.
Cześć, Paweł.
Dziękuję bardzo, że się zgłosiłaś do mnie na terapię, a teraz, że się zdecydowałaś podzielić z nami, ze mną, tak, i z widzami, którzy oglądają kanał mój, tak, moje filmy na kanale Psychoterapia, Hipnoterapia, Hipnoza, swoją historią terapii, swoją historią hipnoterapii, swoimi doświadczeniami związanymi z psychoterapią, z terapią, z tym, co my robiliśmy, z hipnozą, autohipnozą i wieloma innymi aspektami, które przepracowaliśmy podczas naszych spotkań. Ogółem, co u Ciebie? Wszystko dobrze? Wszystko w porządku? Jesteś zadowolona, szczęśliwa?
Nie, tak, wszystko dobrze. Jestem zadowolona, szczęśliwa, także dziękuję.
Dzięki. Takie pierwsze pytanie, które chciałem Ci zadać na początek naszego spotkania. Gdybyś mogła mi powiedzieć, dlaczego zgłosiłaś się na terapię? Co było powodem tego, że przepracować nie mogłaś sama swoich problemów i stwierdzasz prawdopodobnie tak, że potrzebujesz pomocy z zewnątrz, tak? Co było twoimi takimi punktami, które skierowały cię do tego, aby poszukać pomocy osoby z zewnątrz, tak? Nie w rodzinie, a właśnie obcej osoby, która może ci pomóc w zakresie twoich problemów. Jakie to były problemy, gdybyś mogła powiedzieć?
Moimi największymi problemami to był duży stres, lęki i takie narzucanie swojego zdania przez innych ludzi i dlatego szukałam pomocy, bo nie mogłam sobie sama z tym poradzić i zaczęłam szukać po prostu pomocy, przeglądać różne strony, szukać terapii i różnych rzeczy. No i właśnie natrafiłam na twoją stronę i się dlatego zgłosiłam do ciebie.
Mhm. Okay. Wspomniałaś stres, lęk, tak? Jeżeli chodzi o stres, jak się u ciebie objawiał stres? Czym to było spowodowane?
Stres, właśnie byłam taka zdenerwowana, miałam problemy ze snem, a reagowałam w ogóle, jak ktoś mi coś mówił nerwami, czy jak mi coś narzucał po prostu w pracy, czy gdziekolwiek w rodzinie, czy gdziekolwiek.
Mhm.
I reagowałam taką jakby agresją trochę.
Mhm. Tak. Czyli tutaj też problem z opinią innych ludzi, a w tym zakresie, jeżeli chodzi o opinię innych ludzi, jak to jeszcze odbierałaś?
Tak.
Oprócz tego, że właśnie powodowało to agresję wręcz nawet u ciebie, jeżeli ktoś chciał wyrazić jakąś opinię. Co jeszcze się działo, jeżeli chodzi właśnie o wywieranie wpływu tak przez innych ludzi na ciebie?
No bo taki wpływ na przykład jak zaczęłam pracę online, a osoba, która nie miała nigdy do czynienia z tą pracą, mi narzucała, że to jest jakieś oszustwo, że mnie ktoś oszuka, że coś tam, że on dla siebie te pieniądze weźmie, że ja nic nie zarobię i takie narzucenie zdania i wypowiadała się ta osoba, która nie ma o tym w ogóle pojęcia.
Mhm. I to wszystko cię po prostu denerwowało, że ktoś w ten sposób się wypowiada, tak? Nie mając w tym zakresie żadnej wiedzy.
Tak.
A jak na chwilę obecną reagujesz, jeżeli ktoś właśnie wypowiada się w sposób tak, gdzie twoje zdanie jest inne od zdania tamtej osoby?
Na chwilę obecną ja zaczęłam nad sobą pracować i rozwój osobisty szczególnie postawiłam na swojej drodze i suplementy i po prostu jak taka osoba coś mówi, to ja mówię, sobie niech pogada, ja będę i tak robiła swoje, bo wiem, na czym ta praca polega, bo to nie jest moja pierwsza praca online, także wiem, z czym to się je, jak to się mówi.
Super. Okej. Czyli tutaj, jeżeli chodzi o opinię innych ludzi, potrafisz odpuścić, tak, i stwierdzić, że to jest dla mnie dobre, chcę to robić, a po prostu to jest tylko opinia innej osoby.
Tak.
A jeżeli chodzi o lęki, jakiego rodzaju lęki?
Lęki to miałam takie, że bałam się wieczorami sama wychodzić, jak już ciemno było, czy nawet w mieszkaniu nieraz zostawać, bo miałam właśnie uciążliwych sąsiadów i takich agresywnych i bałam się, żeby mi do mieszkania nie zapukał, czy się nie włamał, bo to było takie dla mnie i to może było spowodowane szczególnie w nocy, jak sama zostawałam.
Mhm. Okay. Czyli głównie problemy miałaś tutaj nocą, prawda? Kiedy byłaś sama w domu.
Tak.
Mhm. A jak na chwilę obecną twój stan wygląda, jeżeli chodzi o stres związany z pracą? Praca często nas stresuje, lęki i opinie. Tak z twojej perspektywy, jak na chwilę obecną się czujesz?
Na chwilę obecną czuję się dobrze, bo zaczęłam nad sobą pracować.
Mhm.
Zaczęłam stosować medytację, wychodzić na spacery i tak właśnie sport uprawiać i to właśnie mi pomogło, że już tak się nie stresuję i te lęki jakby odeszły.
Mhm. Okej. Możesz mi powiedzieć, zgłosiłaś się do mnie na terapię, tak? No wiadomo, ten proces trwa trochę, szukasz różnych osób, czytasz o tych osobach, przeglądasz, tak jak wspomniałaś, strony internetowe. Decydujesz się akurat na moją osobę, zgłaszasz się i od momentu, kiedy się zgłosiłaś na terapię do mnie, jak szybko poprawił się twój stan, jak długo to trwało? Tak, od momentu zgłoszenia się.
Mój stan się już poprawił po trzecim tygodniu stosowania terapii u siebie.
Mhm. Czyli już 3 tygodnie poczułaś niesamowite efekty, tak? Poprawę twojego stanu, gdzie
Tak, tak, poprawę mojego stanu zdrowia, tak.
ja pamiętam, jak właśnie zgłosiłaś się do mnie, tak, pierwszego dnia, to pamiętam, że byłaś naprawdę zmęczona i naprawdę miałaś dość duży problem ze snem, tak? I prawdopodobnie wybrałaś ten lepszy dzień, tak, żeby się zgłosić na terapię, żeby móc pracować, rozmawiać, a i tak byłaś naprawdę zmęczona, czyli ten sen twój był niewystarczający, prawda?
Tak, tak.
I już po 3 tygodniach poczułaś się znacznie lepiej.
Dokładnie.
Jak długo trwał cały proces terapii, tak, żebyś doszła do takiego momentu życia, w jakim teraz jesteś?
Cały proces terapii trwał 2 miesiące, tak żebym tak już na, jak to się mówi, żebym się poczuła, ale już tak, żebym nie musiała korzystać z terapii i tak mi to wszystko pomogły, te 2 miesiące musiało trwać cały proces.
Mhm. Tak. Czy oprócz tych naszych spotkań, które robiliśmy, my pracowaliśmy z sobą online, tak jak i teraz, tak, nagrywamy poprzez Messenger. Czy oprócz spotkań, tak, takich, gdzie spotykaliśmy się z sobą, ja Ci dawałem na pewno jakieś prace domowe.
Czy ty te prace domowe, tak to nazywamy, prace domowe, tak zadania domowe, ćwiczenia, czy ty te zadania wykonywałaś? Byłaś zaangażowana w to?
Tak, zaangażowałam się w to i wykonywałam każdą pracę domową, którą mi właśnie zadałeś.
Tak, ja jestem z ciebie naprawdę mega dumny, bo za każdym razem, kiedy pytałem, tutaj mam właśnie tak swoją kartkę z twoimi pracami domowymi i za każdym razem, kiedy cię zapytałem, czy zrealizowałaś to, czy realizujesz, czy to wykonujesz, zawsze odpowiedź brzmiała tak. Ja po prostu wiedziałem, że to będzie krótka i bardzo skuteczna terapia. Bardzo się zaangażowałaś w to. Dziękuję ci za to, że właśnie w ten sposób chciałaś również i ty sama sobie pomóc. Bo jak działa terapia? Bardzo często osoba po drugiej stronie, czyli terapeuta, może bardzo silnie chcieć pomóc, ale zaangażowanie osoby, która zgłasza się na terapię, też musi być w jakimś stopniu, tak? Chociaż tym minimalnym. Oprócz naszych spotkań tak online, gdzie pracowaliśmy w podejściu poznawczo-behawioralnym, ja również pracuję hipnozą. Prawdopodobnie gdy pojawiłaś się na moim profilu, tak, to była strona Facebooka, czy gdzieś w inny sposób mnie znalazłaś?
Tak, Facebooka, strona Facebooka.
Facebook, tak? Tak. Tam była psychoterapia, hipnoterapia i hipnoza. Jak zareagowałaś na to słowo hipnoza?
Hipnoza na początku się tak, bo nigdy nie miałam styczności z hipnozą i nie wiedziałam, bo tam widziałam jakieś hipnozy, że człowieka hipnotyzowali, że on zasypiał czy tam i zrobili z nim co chcieli, ale tak się bałam, żeby tą hipnozę pierwszy raz do niej podejść, tak.
Mhm. Mhm.
Ale tak naprawdę nie było czego się bać. To nie jest takie straszne, jak się myśli.
Mhm. Mhm. Czyli na początku bardzo się bałaś hipnozy, a teraz jak z perspektywy, jak widzisz hipnozę jako jakie narzędzie?
Jeżeli ma się problem jakiś, to warto spróbować tej hipnozy, bo naprawdę pomaga.
Mhm. Tak, ty jesteś tego idealnym przykładem, że hipnoza może w bardzo krótkim czasie zmienić, tak, życie, poprawić życie. Oczywiście hipnoza, tak jak sama powiedziałaś na początku, się bałaś, bo w nieodpowiednich rękach faktycznie może komuś nie tyle wyrządzić krzywdę, tak, ale nie przyniesie odpowiednich efektów, ponieważ podczas hipnozy nigdy nie przyjmiesz takich sugestii, których ty nie chcesz, tak, które są sprzeczne z twoją osobowością. Po prostu to odrzucisz, tą sugestię, tak? Tak działa. To zazwyczaj ja daję też taką sugestię, że te dobre, pozytywne sugestie przyjmujesz, tak, a te, których nie chcesz, po prostu możesz odrzucić. Czyli już na chwilę obecną nie boisz się hipnozy.
Nie, na chwilę obecną nie.
Mhm. A czy stosujesz jeszcze jakiegoś rodzaju nagrania do autohipnozy?
Tak, stosuję, jeżeli mam jakiś problem, czy czuję, że jakieś napięcie nerwowe, czy ktoś mnie zdenerwuje, to po prostu wolę z tą hipnozę zrobić i wtedy się wyciszam i uspokajam, także naprawdę pomaga.
Mhm.
I
Tak. Czyli oprócz tego, że już czujesz się dobrze, nadal stosujesz, czyli co jest bardzo ważne, dostałaś narzędzia, które pomagają ci, tak, podczas naszych spotkań, które pomagają ci w dalszym procesie życia, tak?
Tak.
Życie trwa, problemy z pracą, w związku, lęk jakiś, coś się może wydarzyć wokół nas, co spowoduje napięcie, tak? I ty już masz narzędzie, żeby automatycznie pozbyć się tego, co z zewnątrz chciało na ciebie wywrzeć negatywny wpływ. Okej, czyli możesz stwierdzić, że hipnoza nie jest niczym strasznym, tak?
Mhm.
I wręcz polecasz.
Tak, polecam bardzo hipnozę osobom, które naprawdę mają sytuacje nerwowe, czy w rodzinie, czy w pracy, tak żeby tą hipnozę po prostu nie bać się hipnozy, bo to naprawdę pomaga.
Mhm, tak, jest bardzo pomocne. Super, dziękuję ci. Czy chcesz coś jeszcze dodać od siebie?
Tak, dodam się, że jeżeli ludzie mają problem jakiś nerwowy, czy to warto, żeby samemu nie zostawiać, tylko zgłosić się do jakiejś osoby, która naprawdę wie, z czym to się je, jak to się mówi, i żeby szukać pomocy, jeżeli sobie samemu z czymś nie można poradzić.
Hmm? Dokładnie. Co jest jeszcze ważne, ja o tym będę często starał się mówić. Pomocy należy szukać, ale problemy takie jak właśnie lęk, stres, opinie, problemy w związku w szczególności, tak u ciebie to akurat nie występuje i oby tak było przez całe twoje życie. Warto jest pracować nad wszelkimi problemami z osobą niezwiązaną emocjonalnie, tak? Czyli osobą w cudzysłowie obcą, bo ta więź terapeutyczna jest bardzo istotna, żeby to była taka więź pomiędzy przyjaźnią, a jednak terapią, tak?
Tak.
Czyli takie zachowanie tej równowagi i ta pewność, tak, że osoba, która jest terapeutą, zostaje zawsze to między nami, czyli możesz szczerze powiedzieć o swoim problemie, nie tak zawsze jak do swojej rodziny, tak? Z rodziną bardzo często nie jesteśmy tych problemów w stanie przepracować, ponieważ często rodzina właśnie jest też częścią tych problemów, więc nie da się tego przepracować. Jeżeli ktoś ma psychoterapeutę, hipnoterapeutę, psychologa w swojej rodzinie, pomimo tego, że to jest wiadomo już osoba bliska, warto mimo wszystko po prostu skorzystać z osoby obcej. Pomimo tego, że w rodzinie jest ktoś taki, czy znajomy, czy kolega, czy przyjaciel, powiedzieć sorry, przepraszam cię. Również ta osoba powinna o tym doskonale wiedzieć, powiedzieć niestety, ja proponuję ci, żebyś poszukał osoby obcej, tak, dla siebie, jako osoby, która będzie twoją terapię robiła. To jest bardzo, bardzo ważne, tak, żeby to była osoba obca.
Super. Dziękuję Ci w takim razie za to spotkanie. Dziękuję Ci niezmiernie, że się podzieliłaś swoją krótką historią terapii, owocną, z sukcesem.
Ja też dziękuję.
I w ten sposób mam nadzieję, że zachęcimy kolejnych ludzi, żeby poprawiali swoje życie, zmieniali, bo naprawdę warto. W przeciągu 2 miesięcy pozbyłaś się stresu, lęku i wpływu ludzi, którzy chcieli wywrzeć na ciebie, tak? Jakiegoś rodzaju negatywny wpływ. Czyli to jest naprawdę fajny sukces. Dostałaś narzędzia i możesz pracować nad kolejnymi aspektami już właśnie we własnym zakresie. Dziękuję Ci jeszcze raz za to spotkanie.
Ja też dziękuję za spotkanie.
Dziękuję. Do zobaczenia. Trzymaj się.
Do zobaczenia.
Pa, pa. Cześć.
Pa.